Cześć Wam, Tomek Longboardy kropka p l, największy sklep longboardowy w Polsce. Prezentujemy Wam dzisiaj dechę od RAM Longboards. Jest to Muskmelon w takiej właśnie kolorystyce. Tutaj prześwitujące drewno oraz pomarańczowa. Adam Wam właśnie grafę pokazuje. Długość tej dechy to osiemdziesiąt sześć przecinek cztery centymetra, szerokość dwadzieścia dwa przecinek dwa centymetra, przy wheelbase pięćdziesiąt sześć centymetrów. Tworzy tą dechę naprawdę fajnym, uniwersalnym cruiserkiem na miasto. Nie jest zbyt długa, ale jest naprawdę uniwersalna. Zaraz Wam powiemy dlaczego. Traki w tej desce to Reverse Kingpin sto osiemdziesiąt oraz kółka RAM Longboards Pre-Drifted siedemdziesiąt milimetrów, siedemdziesiąt osiem A. Jak widzicie, troszkę już takie właśnie zjeżdżone, żeby jakieś pierwsze slajdy można było na niej robić. Dodatkowo decha jest twinem wyposażonym w niewielkie kickery na końcu. Leciutkie, bardzo zawinięte. Spokojnie podbijecie tą dechę, spokojnie wykonacie jakieś pierwsze triki na niej. Jest to twin w dropie, traki przez dechę, nisko osadzona, bardzo płynnie na tym osprzęcie jeździ po mieście, także naprawdę jest to świetny cruiserek, jeżeli szukacie czegoś o niewielkich rozmiarach, a dodatkowo e, takiego kompaktowego właśnie. Od góry sypany grip z logiem RAM Longboards na środku oraz takim tutaj nadrukiem. E, Bardzo fajne takie gadżety, bardzo, bardzo wszystko ładnie e, naprawdę wygląda. RAM bardzo mocno podciągnął jakość swoich desek od e, ostatnich lat. Dodatkowo, jak widzicie, wiercone traki, także śrubki są na równo z trakami tutaj, nie? Także, także nie wystają ponad traki, co też jest właśnie takim wyznacznikiem trochę jakości akurat w tej desce, powiedzmy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski lub innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiemy na wszystkie wasze maile, subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy kropka p l.